Cześć dzieciaki.
Yo!
Dzisiaj najbardziej młodzieżowy stream Samogłos.
Co za mogus?
Roblox. Shri- Shrimp Game. Game.
G, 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 game?
Game, no. Crazy, mate.
Yo.
Cheers.
Boję się, boję się.
Spooky scary.
Ich bin afraid.
Teleportation.
I ty jeszcze grałeś w ogóle?
Tak. No musiałem przetestować gierkę, tak?
Jo. A, no dlatego kurde widzę, że ten <clears throat> grindował ten level.
Ale mi level wygrindowany. Tak szczerze to miał stream dizowski z tej gry.
<laughs> Tej gra.
I dołączyłem, żeby się pokazać.
O kurde.
Tak, może mi kiedyś wy- wypatrzy, tak.
Zareklamował cię może?
Tak, tak.
Jest gdzieś w ogóle pokazany ten level, czy nie? Nie. Aha, po prostu tym, nad tobą pokazuję.
No, jest tylko nad tym, no. Chodnikiem.
Regular player. Aspiring player i player. W sumie aspiring, aspiring będzie wyżej czy niżej?
Ale porównuję do czego?
No do na przykład tego playera zwykłego i twojego.
A spinning jest wyżej.
A do twojego?
A ja nie wiem, co ja mam, bo mi się nie wyświetla moje.
Ty masz regular. Regular.
No to jest chyba jeszcze wyżej.
A ja mam zwykły pewnie, co?
No też pewnie player.
Dobra, dobra. Co ja mam? Ja mam player?
Newbie.
A, no to jeszcze lepiej.
To jeszcze. A to jest chyba już wyżej niż player, mi się wydaje. Nie wiem, no nie wiem, jakie są te ranki tutaj.
Nie, bo ja mam zerowy level. No ale tam. Ej, co jest? Chłop, chłop z okularem się poruszył. Już przeszedł normalnie z przodu.
Mam dobry numer. Najgorsze jest to, że mogą popychać.
A?
No jak mają kupione.
A, nakupiona. Ej, tak w ogóle ten... Yy...
Aha. O Jezus, myślałem, że...
To jest, to jest gracz? Tak, to jest gracz, co nie?
Tak.
Ale mu uciekł.
Przejdź za linię.
Ale... Jestem, jestem, jestem. Ale ten bacon hair w ogóle mu uciekł.
Ten sk- sk- mister Squid to jest gracz.
No, no. <laughs> Ale widziałeś w ogóle jak, jak ten e, e, Bacon Hair uciekł temu gościowi?
Chyba nie.
Bo ten jeden Bacon Hair po prostu zaczął biegać, a tamten go zaczął gonić, co nie? I nie trafił ani razu. I ten sobie przebiegł.
Jeden bacon popycha.
O kurde.
Bo mnie przewrócił gościu. Oj, zobacz, będzie konfrontacja.
O, widzę, widzę, no widzę, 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 no, no.
Przepchnie go.
Ten coś sobie pod drzewem.
A nie, podszedł. Myślałem, że będzie go chciał przepchnąć. A i tak nie przetrwał. A bo czas się skończył.
Heh.
O Jezus.
No jest.
Na pierwszym zadaniu przed... zginęło prawie połowa graczy.
No, no o to, o to chodziło, tak, o to chodziło.
Na pierwszym.
Yo, pieniądze! O yo!
Tak. Gdyby tylko chociaż to w Robuxach dawali.
<laughs>
To też bym przyjął. Robux. Free Robux.
Bobugz.
Bobux. Bobux, Robux, Roblox. A drugi jak to był? Drugi? O nie, drugi to było ciasteczko, uważaj.
O Jezu. No, no.
Ja wiesz co zrobiłem tutaj?
Co?
Ustawienia myszy, czułość myszy, <laughs> szybkość myszy o połowę obciśnięta.
<laughs> No właśnie, czekaj. O, zrobiła najniższe.
O nie, parasol.
A ja mam gwiazdkę.
To nie wiem, czy może masz łatwiej?
No czy ja wiem. No to mi jakoś zmieni ten.
Tak, zmieni. O Boże.
O, dobra. To muszę kliknąć, czy co?
No. Uważaj, żeby nie wyjechać. To zielone pole musisz tam zatrzymać.
Ta, ta.
Ale tam postrzelał.
O kurwa, wjechałem. Trochę mi pękło.
No dopóki nie pęknie całe, to jeszcze jest okej.
Ale mylące jest to, kurde,
No taki...
jest to, że nie wiadomo ta,
Nie jest to dokładnie równe. Dobra, udało mi się. Zrobiłem.
że nad tym nie wiem, kiedy to jest dokładnie.
Cheating. Szybkość myszy zmieniona. Dobra, przeżyłem. Aż jeszcze czterdzieści parę sekund. A tylko cztery osoby zginęły.
Jeszcze trochę mi zajęło ostatnia ta linia. Jeszcze chwila.
trzydzieści pięć sekund.
Oh fuck it, man. Jeszcze raz mi pęknęło, drugi raz.
No to chociaż trzeci raz to już jest pies grzebnięty.
O, zrobiłem.
O nie, zjadłem to ciastko.
Ech. Dobra, udało mi się.
Ajajaj. No to dwadzieścia trzy osoby. Już po, w tym momencie drugie zadanie przetrwaliśmy, już połowy nie ma.
Nice.
Bombo.
A to ciastko się do czegoś później przyda?
Ja nie wiem, czy to nie regeneruje H P. Uważaj! Nie!
Co?
Uważaj, uciekaj, bo dźgają.
A ja też mam. Mogę dźgać?
Pewnie tak. Bo ja stałem i gość po prostu dźgał. Nie widzicie mnie, ludzie. Obiegłeś koło mnie. O, stoisz tam. Siema.
Jo.
Nie dźgnij, bo zginę.
Aha.
Ej, bo tu gościu przyszedł. Dobra, myślałem, że...
Potem zaczął strzelać.
Dobra, bo ja nie wiem, czy ja zginąłem, czy nie? Nie, nie zginąłem, dobra.
Nie. Bronię cię.
Czekaj, teraz co jest? Omygy, Squid. Idę, idę pan. A dużo jest tych bacon hairów i bacon hair chorzyc.
Boże.
To jest ze Squid Game dwa chyba. Tak, to jest ze Squid Game dwa. Kocham cię, synu.
Co robi? Po prostu biegniesz?
Tu póki co biegniesz, a tu masz zadania. Większość jest na y, shift and sprint. Pierwsze zadanie to jest y, prawie na max daj.
Wiem, że shift to sprint, tak?
Proszę ci lepiej ode mnie. Ej, co jest? Ej, co jest? Czemu mi nie idzie?
<clears throat> Dobra.
O kurde, ale mi kiepsko poszło.
Zaraz niego na sto dwudziestą pierwszą.
Znaczy to nie ma znaczenia, tylko trzeba się z czasem zmienić, zmienić ten.
Tak. O Jezus Maria, nie pamiętam jak to było. A, to po prostu tak muszę być.
To któryś był tam quick time event, nie pamiętam.
A.
No to jest quick time event po prostu.
Kurwa. Zdupiłem trzecie. Trzeci krążek zdupiłem.
Możesz zrobić, tylko musisz ukończyć to przed tymi dwoma minutami, co nam zostały.
Dobra, jest git. Lecę kolejne. Około siebie jestem. To jest tutaj?
Nie dawaj na maksa. Ale się udało, dobra.
O, nie wiem o co chodziło, ale mi się też udało.
Podbijanie piłki. Nie, czegoś tam. No, musisz te pole zmieścić się.
Aha, czekaj, muszę kliknąć.
Oj, no i wywaliłem się na ostatnim. O Boże. Jak jest zielone.
Kurwa. No.
O.
No kurwa, no.
Jak jest zielone, stay calm.
No ja pierdolę.
No mnie tepło. Więc nawet cię spektator nie mogę.
Kurwa, czwarte zrobiłem.
Minutę masz. Jestem jednym z pięciu przetrwałych.
Dobra, jest.
Dobrze, to już jest chyba koniec.
Tak, bo do końca. Dobra, jestem.
To gratulacje, przetrwałeś Squid Game. Zrobiłem tylko jedną, zrobiłem tylko jedną rundę, bo już w tej chwili jest dziesięć minut.
Ja. Dobra, dobra.
Więc mam nadzieję, że na następnej nie zginiemy, że jeszcze jedną przetrwamy i będzie jakoś to.
Żyję! Yo! Numer? Ale mam zajebisty numer.
Jaki? Czy włosy ci zakrywają? A nie masz z przodu.
Nie, ale, ale z przodu. No.
No. Walka. Jaki? No, ty to masz szczęście.
<laughs> Zajebisty numer. I teraz daj ten. Z numerem. Zrobię polskie. Nie tuszę.
Ile przetrwało? dwadzieścia osób?
Gdzie tu jest? Gdzie tu jest?
To chyba tryhardy pozostały.
Dobra, ciul.
Aż dwadzieścia osób przetrwało.
Screenshot taken jest. Yo, mam completed badge.
Badge?
Badge.
Oj, dziewiętnaście osób przetrwało. Uwaga, idzie cyferka. Oj, osiemnaście. Umierają. osiemnaście. Cześć, przystojny. Ludzie się podrywają na czacie. Pozdro. Let's go gaming.
Polak guapo?
osiemnaście osób.
Yo.
Ale ogólnie jest to trochę głupio zrobione, bo jak ktoś nie, jak, jak żadna osoba nie zrobi zadania, to umierają wszyscy po prostu.
A.
Więc jest duże prawdopodobieństwo, że nie wygra nikt. Nawet nie to, że przykładowo my przegramy, ale nie, że nie wygra żadna z tych osób, które pozostały.
Mm.
Bo teraz jest co? Ty.
Szklane.
Przeciąganie liny chyba.
A, przygliny.
O nie.
Jesteśmy oddzielnie?
To się chyba spację klika.
Nie, razem chyba. Razem chyba.
Dobra, spację klikaj w zielone.
Tak, tylko, o Jezu, właśnie, już zdupiłem. Jezu, za, za szybko poszło potem. Kurwa, za szybko. Nie, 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 nie strzeliłem, kiedy przeszło mi tak na takie mega szybkie nagle. <clears throat>
No to fokus.
Dobra, lock in, lock in, lock in, lock in.
Oj, trzy pod rząd szybkie.
Kurwa, właśnie też miałem trzy, chyba zrobiłem, a cztery.
I każde trafiłem.
No ja przy piątym, kurwa, przy piątym zdupiłem. O, wygraliśmy.
Udało się.
Badge'a badge'a zdobyłem, dlatego wiedziałem, że wygraliśmy.
Też dostałem. Też dostałem. Bo ja tu umarłem właśnie.
Ale widzę, że pieniądze zostają na całych, na całych grach, tak?
Dziewięć osób! Dziewięć osób! Ale chyba jak umrzemy, to i tak dostajemy kasę jakąś.
Ej, pie-, pieniądze... Ej. Ale pieniądze ci zostają na wszystkich grach, tak? Widzę. Bo masz trzy miliony, ja mam jeden milion, yo.
No.
Yo.
Crazy man, crazy. Już dziewięć osób zostało.
Crazy, crazy.
X D. Ale farcik, że byliśmy razem.
Yo, no.
Byliśmy przeciwko, to było nieciekawie. I teraz jest szkło, kuźwa.
O kurwa.
W ogóle miałem cutscenkę, w ogóle miałem cutscenkę, że stałem obok i było cutscenka, jak wchodziłem i byłem dwa razy ja.
Przyjemność. Tak, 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 tak. Ja też miałem siebie i ciebie miałem.
I nie, nie skoczyłem gdzie on, bo on, bo on troluje.
Aha, bo może skakać, dobra.
On może skakać, no, bo widziałem właśnie wcześniej, że... No i to jest w ogóle przewalone, bo jak nikt nie zrobi ruchu, jak nie przejdziemy... No właśnie, o tym mówiłem, no.
Aha, jak on za dużo razy będzie też skakał, to...
No i tu ludzie myślą, że on pokazuje drogę, nie? A on ten. Chyba że może właśnie pokazuje...
Ale Bek, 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 Bekon chciał, Bekon chciał skoczyć. O kurwa, prawie spadł. No, Bekon. O kurde.
A, Sigiemka.
Możesz tam przejść na tym, czy nie? O kurde, Xavi.
A, kurde.
Jakieś haki masz?
Tak.
<laughs> Jak ty leżysz?
Kurde, też zaryzykował dziad. Ojej. No ja, ja już swoje zrobiłem.
<clears throat>
No ja, ja zrobiłem trzy, tak? No więc przepraszam bardzo.
Który on strzelał? Nie ma znaczenia chyba.
No to ten, na którym stoi. Jakbym miał zaryzykować, to bym skoczył na to, co jest przed nim. No i...
Czyli na to przed nami?
No.
Ja bym wolał na tamto, wiesz.
No i kurde, mamy teraz problem. No i widzisz, i to jest właśnie problem, że jak nikt nie zaryzykuje, to wszyscy przegrywają.
No.
No z nas na szczęście to pewnie któryś z nas skoczy i spadnie i to będzie na tyle. Na pierwszy pewnie teraz wyleci, wywalimy się, jakbyśmy skoczyli. I to jest głupie, no bo ty w tym momencie swoimi błędami ratujesz dupę tym innym ludziom, nie? Którzy po prostu czekają na gotowe.
Dobra. No i tak.
Miałem rację.
No coś trzeba było zrobić, tak czy siak.
Kurde, jeszcze cztery. O nie.
To ktoś spadł znowu? O.
I jest nas akurat są cztery osoby, więc jak za każdym razem ktoś się pomyli, to nikt nie wygra i tak czy siak.
Mm.
No i co? No i geniusze teraz będą czekać dwadzieścia sekund, aż ten.
No ta, nikt nie wygra. O, czekaj, poleciał.
Dobra, jak on ska- skacze tutaj, to ja skaczę tutaj. No i dno.
Aj, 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 aj.
No i właśnie pozdro.
No.
No to co? Nie, nie, revive, tu się puknie, a nie revive.
O ty.
No i co? No i widzisz.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ostatnie, dwie sekundy. O Jezu, Blondos.
I wygrał.
Co jest? Ale to jest jakiś inny, to jest jakiś inny.
I wygrał ten gościu.
Który nic nie robił.
No i o tym właśnie mówię, że to jest bez sensu ten poziom.
To... O mój Boże.
Bo on przez całą grę ani razu nie zaryzykował.
No.
No to stań tutaj ładnie, mamy piętnaście minut, to może być. Squid, Squid, Squid Game, no nie Squid Game, tylko Shrimp Game. Bajo jajo.
Nie.